No witam, dzisiaj robimy test, jak dobrze znasz grę Subnautica. Lećmy. Subnautica to survival pod wodą, no to jest jasne. Kapsuła gracza ma numer pięć, to jest jasne. Czy w grze są przyjazne mobby? Widzowie, co to jest? Em, tak, jest. Ile jest kapsuł Altery? siedemnaście na dwadzieścia. Ile jest wysp w grze? No, dwie wyspy. Byłem nawet na nich na odcinkach. Ile jest lewiatanów? pięć, sześć? Co to za lewiatan? Chyba każdy wie. No nie ma takiego mowa, widzowie! Co za lewiatan? Lewiatan cesarski. Co to za lewiatan? Ghost lewiatan. To jest łatwe. Co za lewiatan? To nie jest lewiatan. Sea Dragon. To jest Sea Dragon. Morski stąpacz, Simów, to jest, to kto by nie wiedział, cyklop. Czym jest Altera? Spółka pasażerów Ardo. Co do Degasi? Statek, który rozbił się na P cztery pięć cztery sześć B chyba to jest. Druga część gry, która niedawno miała premierę, to przechodzimy ją właśnie na, u mnie na kanale, to Below Zero. Ten coś zamieszkuje. Co to za głupie pytania? Fioletowe grzyby. Co to za... Co to jest? Przytulasek. I cuttlefish jednocześnie. Ripple, dlaczego co silniejsze, Sea Dragon czy Ripple Leviathan? No nie w tego kiedyś bączka Ripple Leviathan by zginął, gdy byłoby nadmiernie ciepło, a, a Drag, Drag, Sea Dragon zginąłby, gdyby było za zimno. Dlaczego Aurora się rozbiła? Chciała wydobyć jeszcze pokładem Mirowa cztery pięć cztery sześć B. Dlaczego gracz tak od tak nie uczy z planety? Każdy statek, który chciał wylądować, nie mógł opuścić. No i co? Świetnie. I co mi to? Ha, ha, ha.